Kolejny cykl rozważań, refleksji dotyczy apeli twojego dziecka, czyli pewnych przemyśleń ludzi, rodziców, terapeutów, którzy w usta dziecka wkładają pewną treść, by uświadomić coś rodzicom. Dlatego też i dzisiaj pragnę tymi tezami się podzielić, aby dać rodzicom jeszcze kolejne narzędzie w ich tak bardzo niełatwym zadaniu, jakim jest wychowywanie drugiego człowieka, także we współczesnym świecie, który nie zawsze musi sprzyjać temu pięknemu i trudnemu zadaniu, jakim jest wychowanie czy formowanie człowieka, edukowanie drugiego człowieka. Więc zacznijmy. Teza pierwsza, czy apel pierwszy, apel twojego dziecka. Pierwszy brzmi tak. Nie psuj mnie, dając mi wszystko, o co cię proszę. Niektórymi prośbami jedynie wystawiam cię na próbę. Bardzo ważny, bardzo ciekawy, pouczający apel. Co to znaczy nie psuj mnie, dając mi wszystko? Doskonale wiemy, że ten, kto chce mieć wszystko, zostanie z niczym i że nie można w życiu mieć wszystkiego, że trzeba umieć dokonywać mądrych wyborów. Kiedy wybieramy coś, rezygnujemy z czegoś. Jest taka tendencja, żeby mieć wszystko, ale człowiek nie jest w stanie nawet tak psychicznie, fizycznie przyjąć wszystkiego. On potrzebuje często niewiele. I ta intuicja terapeutyczna zawarta w tej tezie bardzo wyraźnie o tym mówi, że próba dawania wszystkiego jest niebezpieczna, bo ona zamiast karmić, to głodzi dziecko albo je przekarmia, powodując pewien nadmiar i uczy czegoś, co jest nieprawdą, bo w życiu nie będziemy mogli mieć wszystkiego, choć taką tęsknotę posiadać możemy. Więc dlatego dziecko woła: nie psuj mnie, dając mi wszystko, o co cię proszę. Co więcej, dodaje w drugim zdaniu, że niektórymi prośbami jedynie wystawiam cię na próbę. Właśnie dziecko ma taką tendencję badania rodzica, jak daleko może się posunąć, jaką granicę może przekroczyć, a jakiej już nie. Często to widzimy, że jeden z rodziców ma gdzie indziej tą granicę, a drugi gdzie indziej. Że dziecko często więcej może sobie pozwolić przy mamie niż przy tacie. Dlatego ta Wspólnota rodziców powinna być tak mocna, żeby dziecko czuło, że granica jest tak naprawdę jedna i że jeżeli przekracza się tę granicę wobec mamy, to także przekracza się wobec taty. W praktyce czasami bywa inaczej. Tata nakrzyczy, mamusia przytuli i tata zabroni, mama pozwoli. Tata da jakąś karę, mama tę karę zmniejszy albo w ogóle ją zniweluje. I dziecko tak widzi, że może tak gdzieś się poruszać między mamą a tatą i coś po swojemu ugrywać, prawda, że może coś dla siebie uczknąć. I to powoduje też pewne zamieszanie i w sercu, i w umyśle, i w jakiejś formacji tego dziecka. Jest bardzo wskazane, aby rodzice często ze sobą rozmawiali na temat systemu wychowania, no i żeby mieli jeden front, jedną zasadę, nawet gdyby drugiemu rodzicowi coś się nie podobało. Raczej nie artykułujemy głośno tego, że nie podoba nam się metoda postępowania taty czy mamy. Kiedy jeden z rodziców głośno mówi, że się nie zgadza z tym, że taką karę zadałeś i dzieci to słyszą. Więc warto wtedy przedyskutować to na osobności, we dwoje i podjąć wspólną decyzję i ją zakomunikować dziecku. Wtedy dziecko uczy się pewnego porządku. Natomiast kiedy dziecko wyczuje tą rozbieżność między rodzicami, no to wtedy dochodzi do pewnych także nadużyć i jakiejś patologizacji tego całego systemu wychowania. Więc nie psuj mnie, dając mi wszystko, o co cię proszę. Niektórymi prośbami jedynie wystawiam cię na próbę.